Gdzie byśmy mogli polecieć? Mamy tak.
Myślę, że można
Assurance V, mamy bez
No, no nie działa.
znowu lecieć na ciężki
pogody.
No.
księżyc.
Rent jest z dobrą pogodą.
<laughs> Nie. Nie wolno tak.
Jaki?
Rend
Ale jaki jest?
z dobrą pogodą.
Bo tam cię przerwało. Okej.
To jest chyba, to chyba działa tylko jak upuszczasz.
Chociaż?
Let's go. Let's go na Rent.
No.
Tylko nie wiem, czy brać łopatę, skoro mam walkie-talkie i latarkę.
No, to tak słabo, słabo, słabo. Co wy robicie?
<laughs> Nic.
Co, co, co tam masz z tyłu?
Nic, nic, nic.
To będę miał tylko, to będę miał tylko jedno miejsce. Ja pierdzielę! Przestań! Proszę cię, przestań!
No
Po co
Kurde!
ale...
wynaleźli V R?
<laughs> Mój pierwszy dzień w V R dzisiaj.
Hopie. Ile ty masz lat, powiedz mi?
Lethal Company.
Ile,
Ile ty masz lat?
Ja mentalnie?
ile ty masz lat? Powiedz mi, ile masz lat?
Cztery? Twenty-one?
Dobra, nie, lądujemy, ląduję, ląduj, Max, ląduj, Max, bo ja nie wytrzymam.
Let's go, let's go, let's go. <laughs> Gamonie.
Po prostu chcę, żeby mnie wywalili z tej roboty.
Po co Bóg wynalazł V R?
Ja już nie chcę dla Company.
Tam jest wyjście!
Po co Bóg wynalazł V R?
Właśnie po to.
<laughs>
O.
Jaki Bóg?
Ej, trzeba naładować, chwila.
O czym ty gadasz?
Bóg wynalazł V R.
Jo!
Ósmego dnia Bóg wynalazł wirtualną rzeczywistość.
Jest. Eh, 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 eh. <coughs> O Jezu, astma.
Radio check.
Loud and clear.
Clear, clear, mate!
Uwaga, wchodzę. O!
Czyli muszę trzymać walkie-talkie, żeby działało.
Musisz trzymać, tak, żeby nie ma...
O, what the fuck?
No, nie ma jak zwidować, żeby...
O!
No. Działało.
Kostka Rubika. Też słyszałem chodzenie po śniegu. Halo, halo?
No to słychać. Dobra, ja mam tylko jedno miejsce na górze.
No halo, halo, co tam, szefie?
Stopy ci walą.
Oh god. U, ale korytarz.
Hmm, chyba, chyba muszę iść na górę.
Jak znajdę maskę... O, wiem co zrobię. Coś mam dla was niespodziankę.
No ja to...
Maskę założy.
Jaką masz niespodziankę?
Czy on wyłączył prąd?
Przestań, wie, słyszę, że to ty. Włącz prąd, kurwa, trollu.
O mój Boże!
Prąd wyłączył, co?
O, dobra.
Serio prąd wyłączył ktoś? Od...
Admiros wyłączył prąd.
Morning, morning, morning. Max! Znalazłem kubeczek.
Nieprawda.
Uuu, co to? Co to jest? Scenka. Biorę ją.
Rocky!
Tak?
Znalazłem zęby twojej babci.
Eee!
A ja pierścionek zaręczynowy, którego nigdy nie miałem.
<laughs> What the fuck?
O wow. To zabrzmiało bardzo smutno.
Ale znalazłem, co mam polecić.
<laughs>
What the fuck? Tak. Buu.
Czy ty myślisz, że jesteś straszny?
No.
Wiesz, że mam, wiesz, że masz ryj jak nie wypał, ale aż tak straszny nie jesteś.
Coś mówiłeś?
Tak.
Kurwa. Cię walnę zaraz.
No spróbuj tylko.
Gdzie poszliście na górę tu?
Na górę!
Na górze, ale na górze chyba nie ma nic, nie ma żadnego przejścia.
Nope, nie ma nic, wracamy.
Dobra, hop. Whee!
A tu na górę jest. A, dobra. Wy tu poszliście.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tu nic, no.
Cześć.
Cześć.
To tutaj jest, tutaj jest duża okolica sobie.
No, trzeba, by, trzeba będzie tam.
Znalazłem schody, które prowadzą w ścianę.
O!
Wow.
To to dobre.
No, się wygenerowało źle.
Dobra klatka schodowa.
To dobre.
Nie, tu nie ma nic.
Really?
Hmm.
Znowu nic?
To chyba trzeba iść na dół.
No najwyraźniej, bo tam po drugiej stronie no nic.
Hop, whee!
Wait a minute, to tutaj?
Jupi, jupi, jupi.
Tu wszystkiego nie, nie zwiedziłem. Jupi!
O, tutaj jest, patrzcie jakie to.
Tutaj, tutaj jest duża okolica.
No.
No, to zwiedzamy, dobra.
Tu gdzie Chucken poszedł, to nie patrzyłem wszystkiego.
O.
E, Koki ma kolejny kubek. Nie mam miejsca na...
O, chodźcie, tu jest klatka schodowa.
O, gdzie, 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 gdzie?
Chcesz kubeczek?
Tu.
Idę, biegnę, biegnę, lecę, pędzę.
E, podziękuję.
Halo?
Ja idę z wami ze względu na to, że mam łopaty, już mam zapełniony cały ekwipunek.
A.
Mm, to idź odnieść te rzeczy po...
E, nie ma tu nic, nie ma tu nic.
A to są te schody, co Admiros znalazł.
Wow. To inne chyba.
E,
Te same, te same.
Hmm.
tutaj jest duża okolica, tu, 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 tu.
Jap, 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 jap.
Ale mgłę widzę, taki smu...
O! Nie! Nie!
Gdzie?
Nie!
Dziewucha?
Nie!
Dziewu...
Nie! Ty nie istniejesz! Nie istniejesz!
Dziewuchę ma!
O! Ja idę na statek.
Dziwuchę masz?
Wo, do widzenia!
Ma dziewuchę. Ma dziewuchę, ma dziewuchę.
Do widzenia! Do widzenia!
Przestraszył się. Ogórki!
What the f... Pikle!
Dobra, ja muszę iść już, bo nie mam miejsca. To trzeba się...
No dobra, jakby nie mam...
To, to trzeba się śpieszyć, bo jego ubije dziewucha i później skupi się na nas.
No w sumie też racja.
Więc, więc zanośmy rzeczy.
<laughs> Kurde, no racja, ja mogę być drugi...
Drugi w kolejce będziesz.
Ten.
Nie, nie, najpierw małe rzeczy, najpierw małe. <laughs> Jak się kuźwa przestraszył. <laughs> Chucken! Chucken, ona nie istnieje.
Nie,
Spierdalam na statek!
Wydaje mi się, że Chucken nie żyje.
Spierdalam na statek!
nie, sprint mi się skończył. dziesięć kilo.
<laughs> Gdzie jest Chucken?
Jak?
Admiros, Rocky, Chucken. O, idzie tu, idzie tu.
No dobra, to ja też idę na statek, mam parę rzeczy.
Ogórecka?
Myślałem, że on już dotrze.
Panowie, lećmy stąd szybko, proszę was.
A, podziękuję. Pierścionek, dobra.
Lećmy stąd. Zapomnijmy o tym miejscu.
Trrr.
O, a, o. Trrr.
Sprawdźmy Admiroskę. Dobra, Admirosek. Co się stało?
Tam jeszcze są rzeczy.
Co się stało? Co się stało?
Jak się boi.
Chucken!
Lećmy stąd. Lećmy stąd.
Nie bój się małych dziewcinek.
Masz... Masz łopatę przecież, co ty?
Jak kubek rzucił.
Tak.
Poczekaj. Zjedz ogóreczka, będzie dobrze. Zjedz ogóreczka.
Mam jedną pierdzieloną schizofrenię.
No właśnie.
I zjedz pikla, będzie lepiej.
Cześć, Admirosie.
Hejo.
Masz coś
Siemka.
Lećmy stąd, lećmy stąd, lećmy stąd, lećmy stąd, lećmy stąd.
fajnego?
Tam jeszcze rzeczy leżą chyba przed wejściem.
Ciul mnie to obchodzi!
Serio?
No chodź!
Wow!
Panikujesz.
Wow.
Wow!
Ale ty się boisz małych dziewczynek.
<laughs>
Małe dziewczynki cię przestraszają. Wow. Eh, let's go! Co? Zjedz!
E?
Planeta zjedz!
<laughs> Widziałem.
Planeta zjedz!
Zjedz.
What?
Macie posrane to spojrzenie.
No nie, no to jest planeta Zjedz!
Dajmy.
<laughs>
What the fuck?
Planeta zjedz.
<laughs>
Idziemy! Atak!
Ale jaja.
Szybki atak!
Attack on the Titan.
Atak! O, Tytana możemy zaatakować na koniec.
Ta, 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 ta. O, o nie.
Mm, nie wiem, ja nie wiem, czy ja nie wiem, czy ja wytrzymam psychicznie na tych księżycach
Coilhead będzie straszny.
Wytrzymasz psychicznie.
ciężkich.
Czemu mi się nos blokuje?
Łeb mi pęknie za niedługo.
Nie pęk, weź ibuprom.
Weź marsjanka zjedz.
No, o właśnie. I to bez recepty.
Mm.
Nie wiem, czy...
O, hello!
Oh God.
Minsony, uwaga na krowie placki, no.
O, miny.
Gdzie?
Krowie placki gdzieś są.
No na V R-ze to...
O nie, to znowu Luigi Mansion.
To znowu Luigi Mansion.
Najle... Najlepsze jest Luigi Mansion. Nic tu nie ma.
Na V R-ze... O, nic nie ma. Na V R-ze ciężko trafić na minę.
Okej.
W sensie ciężko ją spostrzec.
Znaczy to nie mamy tej całkowitej ciemności.
Znaczy łatwo...
Tam jest, tam jest, tam jest.
Tak, ciężko spostrzec. A.
Uwaga na schody, bo one często na schodach są. Dobra, idę,
E, o, cześć.
Bu.
idę tutaj.
Tam nic nie ma.
No.
Sure?
Yep.
Sure, tak. Nie ma nic.
Czy to jest turet? O fuck off, turet.
Ja prawdopodobnie z wentów wyszło, uważaj.
A, a.
Eee, ja tam, tam nie idę.
No widzisz.
O kurde.
A ty mówisz, że ja się dziewczynki boję.
Inventory full mam, a tu rzeczy leżą.
O, obraz. Możesz wziąć. Jeszcze idę zobaczyć. O, dobra.
Chucken!
Ta?
Za tobą. Umyj zęby, bo ci wali.
<laughs> O, tu, tu jesteś ty namalowany, ładny?
Nic nie jest namalowane.
Hmm.
Chcesz powiedzieć, że jestem nikim?
No właśnie o to chodzi! Jesteś nikim!
Chcesz... <laughs> Ty gnoju.
Fuck.
Uważaj, bo w kuchni jest turet.
Aha, dobra.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Tylko ten, tylko, tylko ten turet wypadałoby ominąć jakoś.
Tu też nic.
Kurde, ale...
Kurde, zaraz
Ale to jest klaustrofobicznie na tym V
A!
Te.
R-ze.
No głupi turet.
Hmm.
Ja tam po drugiej stronie jeszcze zobaczę.
Co tam jest? A tam kolejny turet! O Jezu, dwa turety tu są.
Wow!
Dwa turety.
Dwa taurety, no.
Weź. Ja wiem jeszcze, chcesz Chucken ze mną pójść?
A gdzie?
Jeszcze tu i tam za, za tymi biblioteczkami.
A tutaj byliście?
Uważaj na minę. Mina, mina, uważaj, jest tu.
No tu się wydaje, że byli.
O god! O tu.
Słyszałem oddech.
A te schody? A te schody na dół?
Roki, słyszałem oddech.
Okej, byli tutaj, dobra. Ło, ale to jest creepy. Okej. Halo, chłopaki?
Nie ma. Nie ma? E.
Nie ma nic tam? Hmm. No to gdzie to? No to trzeba te turety orobić w takim razie. Jak tam, chłopaki?
Nie, właśnie ja myślałem, że mina.
Nic tam nie ma już na dole.
Nie, bo myślałem, że mina, no bo słyszałem minę.
No to te turety trzeba orobić.
Idą, ale coś Roki chyba zrobił.
Jak...
Nie, nie, żyję.
Turety? Gdzie masz turety?
Żyje!
Żyję, żyję.
Jakoś te turety trzeba będzie orobić, no.
O.
Dobra, ja idę poodnosić.
Gdzie one są?
Tutaj w kuchni są. Tu w kuchni. Dobra, orobiłem.
O wow.
Clear. Uwaga na miny. Lizak.
Aha.
Lizak, lizak. Dobra.
Radio check.
Nie mam miejsca już w ekwipunku, więc już będę się wracał powoli. A to mogę wziąć? Nie mogę.
Słyszałem oddech. Możliwe, że ona nadal mnie śledzi gdzieś.
Będzie, będziecie śledzić, no. No, chyba jej się podoba Chucken.
Ach.
Lizaka znalazłem, może jej dasz.
Nie, dzięki, nie chcę. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej się do mnie przywiąże i co będzie?
Coś słyszałem.
Tutaj jestem.
Uważaj!
Ja ten turet.
Trzeba go robić, trzeba go robić.
Tutaj z tyłu.
Uważaj, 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 uważaj. Idę zanieść rzeczy już.
Kluczyk. I tam coś jeszcze jest?
Mogą być rzeczy. Nie zwiedziłem wszystkiego.
Dobra.
Halo, Rocky? O, fuck off! Rocky założył maskę.
No ja ty piełdo... Y, na statku jest łopata! Na statku jest łopata!
To... To... Aaaa! Aaaa! <laughs> Admiros? Admiros, żyjesz? Bo Admiros...
Tak, żyję, żyję, z Chuckenem jestem.
Rocky jest maską.
Gonił mnie. Nie wiem jak z Admirosem. Wyszedłem.
Musimy go ubić, mamy łopatę, ktoś musi zostać przynętą. Cześć, cześć, masz łopatę? Dobra, dobra, to ja, to ja, to ja, to ja.
Mam! Gdzie on jest?
Eee, idę, idę zerknąć na monitor, gdzie on jest.
Dobra, dobra. Niech tu przyjdzie, niech tu przyjdzie, to go ubiję.
Admiros nie żyje.
W sensie zabił go!
Eee, nie, jest chyba z Admirosem się przemienił. Idzie w stronę statku.
Uciekamy, uciekamy, chłopie, uciekamy. Uciekamy.
O, idzie do... A nie, jest, jest przy, jest przy statku. Lecimy?
Znaczy, ubijemy ich. No jest ich dwóch, ciężko będzie.
Znaczy Admiros tak jakby... Nie ma go na monitorze.
No klikaj, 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 klikaj.
Patrz. Widzisz?
Klikaj. No jest on, no jak, no widzę go.
Ale leży u ciebie?
Nie no, chodzi!
U mnie leży.
No u mnie się rusza. Idą tu, idą tu.
Dobra, lecimy stąd.
Uciekamy? Czy ubijamy ich?
A nie, czekaj, czekaj, chcę go najpierw, chcę go najpierw zobaczyć. Jak go zobaczę, startuj, okej?
Dobra. No Rocky się zawiesił. Przy lampach.
Admiros?
Nie wiem, gdzie jest Admiros kompletnie. O, blisko statku. Będzie blisko statku zaraz. Admiros jest przy skale tu. Obserwuj, obserwuj jeszcze.
Obserwuję wokół.
Nie, tu się cofają. Rocky. Chodzą przy lampach. Na pewno chodzą przy lampach.
Jest, widzę go, widzę go, widzę go, łazi tu, łazi tu.
Idzie, idzie, dobra. Złap go, złap go może tutaj. Spróbuję, spróbuję go dziabnąć.
Znaczy on tak dziwnie krąży. E, ty to nie jest Admiros.
To nie jest Admiros?
On tak jakby skina nie ma.
To jest sama maska po prostu.
Sama maska se tak biega.
Ale Admiros nie żyje. Gdzie on jest?
Tam przy, przed statkiem lata cały czas, jak debil.
Hmm.
Pobiegł w głąb mgły, dobra, nie, nie ma co, nie ma co, lecimy, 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 leć, leć, leć.
Lecimy? Dobra.
Leć, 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 nie ma co, nie ma co, nie ma co.
Bo chciałem już ich teleportować, ale wiesz, mają maskę, to i tak zginą.
Zbyt ryzykowne. Tak, jest to zbyt ryzykowne.
Jak się tego używa? O. Uważaj!
To ty ich tepasz?
A nie, już nie, już nie zaliczyło.
Nie tepłeś ich.
<laughs> Gamonie. <laughs>
No, no.
Dobra, nie chcę łopaty. Co wy żeście nar...
Ej.
Co wy...
A,
Ty gnoju, ty!
Wiedziałem!
ja...
Wiedziałem, że coś masz! Ty kurna ukryłeś to śmieciu!
Tak, to była maska, to była maska. I pokazałem, mam to, mam to, mam to.
Kurna. Nie mam nic! Nie mam nic, mam tylko lizak!
I tyle, nic więcej.
To dorwał cię?
No.
Tak.
Nie, ja za wami skoczyłem na samym początku na wejściu, bo krzyczeliście maskę ma, maskę ma i skoczyłem równo w Rockiego, prosto w niego.
<laughs>
Tak.
I mnie zeżarł.
O, skoczył. Jeszcze Jester chodził.
O,
Tam. Tak, Jester chodził.
Tak, jeszcze tam był Jester.
o, god. Oj, dobra, dobra, dobra.
No.
Wybieramy inny moon, bo tu jest zaćmienie. Tytanów! Tytanów!
Osiem tytanów.
Tyta...
Osiem tytanów.
Tytanów.
Tytanów, bo...
Tytanów!
Osiem tytanów. What the fuck.
<laughs> No jest dobrze. A, walkie-talkie trzeba naładować.
Tytanów?
Latarki i to walkie-talkie naładujcie.
Tak. Witamy w miejscowości Tytanów. Oh
Ja
Tak, tak,
god.
nie mam
tak.
Titan na
walkie-talkie.
Zrobiłem, już to
V R.
A, no tak.
zrobiłem, już to zrobiłem.
Let's go!
Ja straciłem walkie-talkie.
Uuu.
Let's go!
Rocky Dogi.
Walkie-doggy!
Walkie dogi. Walkie dogi.
<laughs> Jakby tylko Rocky był, to byśmy go próbowali ubijać łopatą, ale jak był jeszcze Admiros, to tak
Jezu. No.
A, tam gadasz.
ryzykownie, ryzykownie.
Ale, ale chyba po zabiciu, po, znaczy po zarażeniu i zabiciu zmienił mu się od razu skin faktycznie.
Idziemy.
No, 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 no.
Na ten pomarańczowy.
No, no był pomarańczowy. U mnie w ogóle na monitorze zatrzymał się...
No.
Oh fuck.
O, nie Luigi Mansion w końcu.
Creepy.
Duża oś. O, jakie to ciężkie!
O!
Bunkier, ale... Bunkier.
Okej.
Słyszę ten dźwięk. <laughs> Zadziałał ten dźwięk.
Tak? <laughs> Idę z tobą, Rocky.
Tak.
Muszę cię, muszę cię...
To było normalnie otwarte?
Ja nie biorę.
Ja cię muszę pilnować, Rocky.
Ja biorę magiczną ósmą kulę.
Mamy korek.
Nie bierz, na, jeszcze nie bierz, nie bierz.
Okej. Okay. Na początku wyprawy na Titan. Od razu korek brać.
Na co? Chucken, patrz Rockiemu na ręce.
E, to tylko tędy.
<laughs>
Patrz Rockiemu kuźwa na ręce, nie?
Stykamy.
A co, maska też się tu może zrespić?
Co mówiłeś?
No a ja!
Tak, może.
Zawsze.
Wow.
Na Titanie i Rędzie się respią.
Browarki! Browarki, panowie!
Mm.
Browarki! Morda w kubeł. Co my tu mamy fajnego? Uuu, tu byliście, dobra.
A tu chyba nic nie ma.
Gdzie jest? O, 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 widzę, widzę, widzę. Gdzie to leci?
Siema.
O, zgaście, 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 no.
Mam to, mam to.
O, dobra, brawo, ale tu nic nie ma. What the hell?
Co to, co to, co to? Halo?
To, to.
O, jest to Admiros był, Boże jedyny, przestań!
Bu.
To ja. Idę sobie tylko i zbieram rzeczy.
Zobaczenia.
No ja słyszę kroki i mówię, a nikt się nie odzywa. Klucyk.
O, klucz!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Uważajcie na centapidy, co nie?
No, one też mogły się tak na górze pojawić.
Lubią się pojawiać na górze tutaj.
Ale duże pary.
Dobra, jest. Są drzwi.
<laughs>
O Jezu. Tu nic nie ma?
Kluczyk, Rocky, miałeś kluczyk?
Dobra, zakręciłem walwa.
Rocky, chodź, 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 chodź do mnie, chodź.
Tak, miałem kluczyk, już idę.
Chodź, chodź.
Co ci otworzyć? Klucz do twojego serca?
Te drzwi mi, te drzwi mi otwórz.
Dobrze.
Dziękuję.
Gdzie jesteście?
Proszę cię bardzo. O!
W placówce.
Okej.
No, no, gdzie jakieś konkrety?
O!
Tu w szafce może być.
W którą stronę poszliście od wejścia? W prawo?
I don't know, man.
Mm, jest. Tylko że nie mogę dosięgnąć.
O, ma... Maska.
<laughs> A no tak, przecież to tak można.
Ej, zrobi...
Nie lepiej stanąć nad tym?
Soda.
Może założę maskę i zarażę was trzech. Na samego Chuckena będziemy wtedy.
Bo... Idealnie.
Co się uczy?
E, nie, nie, no nie, nie zrobię mu tego. Co to jest?
No nie, bo kłota spartu... Co?
Co to jest?
No, spar... Spartolimy, spartolimy kwota wtedy.
<laughs> Pryszcz na ścianie.
Panowie, brać korek czy nie brać korka?
Chyba już możesz brać powoli.
Dobra, to idź po niego.
A, tu nic nie ma, dobra. Trzeba byłoby drzwi otworzyć.
Po powiedz mu...
C siedem.
Puste.
C siedem.
Nie, to trzeba iść w innym tym.
C siedem. Okej, zabrał już.
O!
Zabrał, zabrał, zabrał.
Coś słyszałem. A.
No, no zabrał żarłę.
Fire, Fire Exitem możemy jeszcze spróbować.
A tu, tu górą nie poszliśmy, chłopaki.
Byłem, byłem.
Tu. No dobra.
Chucken!
Coś tam
Ta?
Ja to zaniosę.
zebrałem rzeczy.
Nie zakładaj tego.
Uj, grab.
<laughs>
A, można to w jednym ręku trzymać. Oh, nice.
Yep.
Te.
Tapa, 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 tapa.
Jesus, to chodzenie.
Czy ja przeżyję?
To...
Godzina jedenasta.
Nie skacz, Admiros!
Wcześnie.
Za późno.
<laughs> A, jeszcze wczesna godzina, idziemy Fire Exitem jeszcze.
Ja nic nie zrobiłem.
Ta, ta.
Au.
Hop.
Food.
Dobra.
Masek.
Cyk.
I to wszystko.
Prrr.
Dawaj mi to.
Ajajaj.
Hmm.
Spadłem za, da za spadłem.
No po co wy skaczecie, no?
Myślałem,
Ja spadłem
Ja też spadłem.
że nie zadaję to obrażeń z, tej, z takiej odległości.
i git.
Jej, jej, jej.
Dobra, fire exit go.
Jest.
I kończymy.
Jo, jo,
O.
Gdzie tu jest fire exit?
jo. Zaraz obok.
U góry.
Tak samo, tylko że w lewo.
Jest. Dokładnie tak.
I kręcimy się, i kręcimy. Boże, ale mi... Eee, mój błędnik.
No, błędnik.
Ewentualnie możesz biec w jednym miejscu, tak jak ja to robię.
O Jesus. O Jesus.
No dobra, zobaczmy Fire Exit, co my tu mamy? O! O! O, mama! Oh my god! O! O!
Co?
Wejdź!
Co?
Wejdź sobie tam!
Nie wiem, czy chcę.
O, ja pierdzielę! Ole się...
Na razie.
Ale wiesz co jest najlepsze, Rocky? Że teraz nie musisz się obracać.
Od razu do niego.
Nie, nie musisz się obracać, żeby wyjść, tylko ręką robisz. Do tyłu.
Tak.
A, turet tam jest.
Nie.
Nie!
Wejdź.
A, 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 u,
Wejdź, no wejdź! Trzy!
<laughs> Wejdź!
u, u.
Wejdź, wejdź.
Nie wchodź tam, Chucken! Nie wchodź!
Wejdź.
<laughs>
O, się zesrałem! Boże!
E, ale tam nic nie było, chłopaki.
Coilhead był, Coilhead był.
Jak nie?
Ja nic nie miałem tam.
W Coilheda mieliśmy.
Ja nic nie miałem.
Co ty gadasz?
What? Nic nie było.
Chodzimy?
Ja strollowałem, myślałem, że też udaliście.
Nic tam nie było, kaczuszkę znalazłem.
<laughs>
O, ej, był coil, Coilhead był!
Ty... By, my, my
Nie było!
Nie widziałem go.
dostaliśmy jumpscare'a Coilheda przed ryj!
Był Coilhead!
Ja nie wiedziałem.
Od razu po wejściu. Od razu po wejściu Coilhead, ale się
Tam
O się zes...
spociłem.
widziałem jeszcze silnik w ogóle.
Idziemy, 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 idziemy,
O, o,
Czwórkę.
idziemy, idziemy.
coś szło tam, coś szło.
No, no Coilhead! Idziemy.
Bardzo blisko to coś było.
Idziemy.
O, jest nutcracker.
Dziadek! Dziadek, dziadek!
Nutcracker, nutcracker, nutcracker.
Idzie to!
I co?
Chucken nie ży-, Chucken zginie, Chucken zginie, Chucken zginie na bank.
Dziadek do orzechów jeszcze.
Nie, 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 nie.
Ale co tam było ostatecznie?
No jeszcze dziadek do
Nutcracker i Coilhead.
Ale peniacie, no kurna, panowie, co wy?
orzechów, a jest żyje. No dziadek już do nas strzelał, chłopie! Dziadek do orzechów.
Ja go słyszałem daleko.
No przychodził już!
On już stał, on już ten, przeładowywał, żeby strzelić.
Ej, what the fuck, jak patrzy się dalej, to są jakieś żurawie tam.
Penia.
No są, <laughs> faktycznie. No to chłopaki ten, my z Maxem dostaliśmy dosłownie Coilheda na full.
Oh my god!
Tak. I, i dlatego się zesraliśmy.
Ja pierdzielę, jak to mnie przestraszyło.
Ten Coilhead to ja pierdykam.
Ja słyszałem w ogóle krzyki, się zastanawiałem, o co, o co, co się stało.
<laughs> Bo to Coilhead na full screena, patrz.
Dosłownie na ryj tak! Ja mówię, ja nie mogę.
A, nigdy tak się nie wydarzyło.
Która jest godzina? piętnasta. I'm done. I, I'm done.
Je, ja,
You, you done?
I'm done.
ja się spociłem za bardzo.
Chodź, Admirosie.
Nie, a jeszcze przecież trzeba oddać rzeczy.
No wiesz, dziewczynka, kurczę, u mnie była,
Idę, idę, tylko czekaj, wejść.
Bracken
No
maskę sobie,
był.
widzisz.
co się działo w tym odcinku?
Yo.
Bracken też my mieliśmy, ale to chyba w poprzednim odcinku był.
No, no.
No, Bracken to tak chwilkę.
Dużo, dużo się działo na V R-ze.
Dziękujemy, to na tyle, ja yy, lecimy do, do...
Dobra, włazimy.
Ej, coś idzie tutaj! O! O!
Coś biegnie.
Pies! Pies! Pies!
Ja was obronię!
Nie!
Nie
Chodź tu!
Nie, Admirosie.
wychodź!
Chodź tu!
Gdzie on jest?
Jak się bije?
What the fuck?
Machasz, po prostu machasz.
Machasz. Tylko mnie przywaliłeś, ej!
Tylko, tylko, tylko nie machaj za bardzo tutaj.
Jestem na czerwono.
Sorry.
O!
Bąk, bąk słyszałem.
Machałem w szale bitewnym.
Admirowie, najbardziej dochodowy.
Jeszcze jak...
Eee.
Jest!
Admirowie.
I najwięcej obrażeń otrzymałem.
Jakby jeszcze piesek nas tu zeżarł.
No nie!
O, daj spokój, daj spokój. Dobra, lecimy na kompany. No odsuń się, Rocky.
Lollipop?
Oh, tak, to jest lollipop.
Liśni.
Nie masz.
Liśni, liśni.
Steel pipe. Jak walisz tak pipe'em o podłogę.
A.
Sprzedaję nasze ogóreczki, panowie.
Nie.
No chcę to w gówno schować, przestań mi brać to do
Nie będzie zagrychy.
Oh shit.
ręki.
Nie będzie zagrychy, niestety.
<laughs>
Ja pierdzielę, jakie rakowisko, nie?
Oh my god. Lepiej to sprzedam, zanim przyjdzie mi jakiś głupi pomysł do głowy.
Tak, tak, sprzedawaj maskę.
No kurwa, chcę odłożyć latarkę.
Nie odłożysz, nie odłożysz na drugie miejsce za łatwo, wiesz?
O. Dziękuję.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ja też miałem kacuskę.
Już?
Nie, jeszcze nie!
<laughs> Szybciej!
Niech zabierze. Ej, ty! Zamykaj!
Użył się.
Nice.
Zamykaj! Zamykaj!
Wygląda, jakbyś miał rzucić tą fiolką w niego jak granatem świętym.
Zamykaj! No.
Już mamy, już mamy płota.
trzysta trzydzieści.
No i to będzie ostatnie, dobra.
No. Dobra. Starczy hajsu.
Dobra, było git, było git.
Uff. Ej, mimo to na V R-ze zrobiliśmy to, udało nam się.
O! Nice, nice, ładnie, ładnie.
What the fuck?
No, nie było tak źle, normalnie się grało.
Ale mamy
Jak na V R.
Tak!
burdel.
Bardzo fajnie. Co my tu mamy jeszcze? Zamykajcie szafkę, a nie tak, o, o Jezu, jaki burdel.
Dobra, odlatujemy.
No właśnie, chcę to posprzątać.
Gdzie moja latarka? Bo tu odłożyłem gdzieś.
Odlatujemy.
Czekaj, bo nie, jeszcze nam nie dał wypłaty. O, dobra.
<laughs> Jesteśmy bez wypłaty polecieli.
No właśnie!
Nie mogę grabnąć, o.
Dobra, ładuję.
Najgorzej bez wypłaty.
No. Ładuję.
Oh, oh god.
Wyłączam.
Oh.
Bang. Dobra, panowie.
Ja też chcę. Brrr.
Było bardzo miło.
Jakie kłota?
Było bardzo miło.
Brrr. Jakie kłota?
Było bardzo miło, ja tu układam rzeczy, żeby było jeszcze milej.
Uwaga. Uwaga. tysiąc
Ile będzie?
Ile?
pięćdziesiąt siedem mamy i kwota czterysta sześć!
czterysta sześć. Okej.
W sumie nie jest źle.
Jej!
Okay.
To muszę przyznać, że nie jest źle.
Brawo!
Wyrobimy, wyrobimy na pewno ładnie kwota.
Jej!
Dobra, moi drodzy, kolejny odcineczek z Lethal Company V R za nami.
No.
Było bardzo fajnie. E,
Dziewczynkę spotkałem, kurwa, mam dość, nie chcę jej więcej
<laughs> Przestań palić w tym.
dziewczynka, Coilhead, Bracken, Nutcracker, wszystko prawie
spotykać.
Wszystko.
było. No i piesek jeszcze na zewnątrz. Czekamy jeszcze na...
Jeszcze maska.
No, no.
Dokładnie.
I, i, i ten zdrajca maska.
Wszyscy.
Kuźwa. No dobra.
<laughs>
To tyle, do następnego.
Dokładnie.
Bajo!
Nara!
Elo!
Ej!